Minuta z Kią E V dziewięć. No może dwie. Szanowni Państwo, wleciała waga ciężka. Auto wielkości Mercedesa G L S wyprodukowana przez Kię. Auto jest wielkie. W swoje miejsce parkingowe składałem się na siedemnaście razy. Przy takich gabarytach jakiekolwiek funkcjonowanie przy parkowaniu zapewniają nam kamery trzysta sześćdziesiąt. Inaczej byłby to koszmar. Sylwetka E V dziewięć nawiązuje do swoich młodszych braci, tak jakby E V cztery zjadło grzyba z Mario i urosło. Prezentowany model ma napędzane obie osie, trzysta osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne oraz baterię o pojemności stu kilowatogodzin. Jednak rozmiar auta ponad dwa tysiące trzysta kilogramów wagi przy dynamicznej jeździe powoduje zużycie w okolicach dwudziestu ośmiu kilowatów na sto kilometrów. Więc ponownie możemy powiedzieć o realnym zasięgu trzystu kilometrów. Auto prowadzi się bajecznie, jest dobrze wyciszone, dynamiczne i komfortowe. Trochę się buja, ale przecież jedziemy statkiem. Frunk ma pięćdziesiąt dwa litry i jest cały zajęty kablami i innymi dodatkami. Tył robi wrażenie. Przy siedmiu siedzeniach mamy trzysta trzydzieści trzy litry. Po złożeniu trzeciego rzędu mamy aż osiemset dwadzieścia osiem litrów, a przy złożeniu drugiego rzędu możemy tam zamieszkać, bo mamy aż tysiąc pięćset litrów. Ogromny! Są tam gniazda dwanaście woltów, dwieście trzydzieści woltów i możemy elektrycznie składać oba rzędy siedzeń. Ten model występuje w wersjach sześcio- oraz siedmioosobowych i tylko trzysta trzydzieści trzy litry bagażnika przy wszystkich miejscach zajętych może spowodować, że zabraknie nam miejsca na bagaże. Także na taksówkę spoko, dla rodziny siedmioosobowej podróżowanie będzie raczej trudne. W środku przytulnie, uwielbiam zagłówki, nie dość, że są regulowane, to są super wygodne. Fotele możemy ustawić na milion sposobów, włącznie z pompowaniem boczków. Mamy masaż, ale tylko u kierowcy. Ogrzewane i wentylowane siedzenia występują zarówno w pierwszym, jak i drugim rzędzie. A super gadżetem jest możliwość zrobienia z fotela leżanki do odpoczywania podczas ładowania. Wjeżdża nam podnóżek i fotel się kładzie. Ale bajer. Przed nami znana z innych modeli kierownica, spory ekran z niewielką możliwością modyfikacji, czujnik do rozpoznawania, czy patrzymy na drogę. Panel od klimy, którego nie widać podczas jazdy, nadal występuje. A szkoda. Infotainment działa płynnie, nie mam do niego zarzutów. Z bajerów mamy lusterko z kamerą, którą możemy odpalić, kiedy widok z tyłu jest zasłaniany. H U D jest dobrze widoczny i wyświetla podstawowe informacje. Z tyłu sporo miejsca, kanapa jest przesuwana, bo osoby z tyłu miały miejsce na nogi, ale jeżeli trzeci rząd jest złożony, to mamy w opór miejsca. Panel klimatyzacji i nawiewy znajdują się na podsufitce. Do trzeciego rzędu możemy dostać się po przyciśnięciu guzika, bardzo wygodne rozwiązanie. Miejsca nie ma dużo, więc dla dorosłego zaleca się raczej krótszą niż dłuższą podróż. Możemy również w niewielkim zakresie regulować pochylenie ostatniego rzędu siedzeń. Nie wiem, dla kogo jest to auto. Jest za duże na miasto, na długie trasy ma za mały zasięg, siedem osób nie wejdzie z bagażami, ale za to jedzie się super komfortowo, auto jest dobrze wyciszone i V dziewięć kosztuje od trzystu dwudziestu do trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych.